Dobra.
Ja bym powiedział wam tak.
No.
Jeśli coś by się stało, to ja za to nie odpowiadam.
A co ma się stać?
Ale co się ma stać, szefie?
Jeśli... Inaczej. O kurwa. Tego się nie spodziewałem. Nic nie widzę! Nic nie widzę!
O kurwa.
To jak zaczniesz widzieć i słyszeć, to
O kurwa.
O kurwa.
Janek usiądź sobie na środku, a wy sobie usiądźcie po bokach.
O kurwa.
Jo pierdolę!
Chyba doskonale wiecie, kim jestem.